Witam w kolejnym odcinku Wiedzieć Więcej. Jacek Sokal jest waszym i moim gościem. Witam Cię, Jacku, serdecznie.
Cześć.
Cześć.
Dzień dobry Państwu.
Janusz Sadza. Rozmawiamy ogólnie o świecie, o tym, co się na tym świecie wyrabia. Dobrego, złego, ogólnie rzecz biorąc, o ruchu w przyrodzie rozmawiamy.
Wolałbym rozmawiać o tym, co się dzieje dobrego, no ale dzieje się dużo złego, więc też warto powiedzieć i zwrócić uwagę na to.
Ja też. Tak jest. Ostatnio sobie rozmawialiśmy, że nie tak do końca przywódcy państw są odpowiedzialni za swoje czyny. To znaczy oni oczywiście
Są w ogóle nieodpowiedzialni.
rządzą danym krajem.
<laughs>
Taki Trump, czy taki pan inny ze wschodu. Jak on się nazywa?
Wiesz co, to już nie czepiajmy się, <laughs> nie, nie czepiajmy się nazwisk, bo wszyscy wiedzą, o, o, o kogo nam chodzi.
Gorbaczow. <laughs> Tak. Ale to nie oni tak naprawdę, nie?
To jest gener- Możemy, tutaj jest jedyny wyjątek, kiedy pozwolę sobie na generalizację. Nie ma właściwie tych przywódców takich, którzy by byli niezależni. A ci, co starali się być niezależni, to zostali albo zamordowani, albo wygnani. I na ich miejsce posadzono takich, którzy są całkowicie zależni. I tutaj mamy do czynienia z dwoma rodzajami postaci. Pierwsze to są te na sznureczkach, tak, puppets, Master of Puppets tam siedzi i pociąga za sznureczki. I jak to się tam w teatrze nazywa, taka, nie, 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 ta, ta, ta funkcja, co to, ta, ta laleczka, co na sznurkach łazi.
Sufler? E, to jest markietanka.
Naprawdę. <laughs> No, a drugi rodzaj to jest pacynka, czyli ktoś się montuje wewnątrz, tak? I mieliśmy kiedyś Jacka i Agatkę, piłeczka ping-pongowa i, i one sobie tam gadały, tak? No to pacynki to są bardzo szkodliwe osoby, tak? Bo tam są zamontowane już konkretne treści i ci ludzie, ludzie, oni są przekonani o tym, że, że robią dobrze, tak?
Tak.
Robią źle dla nas, ale robią dobrze dla siebie, więc ich przekonanie tym bardziej ich motywuje. Natomiast większość tych polityków, tych ludzi, którzy są nawet na scenach, czyli postaci publiczne, aktorzy, gwiazdy sceny muzycznej, no to są takie marionetki. O, przypomniały się <laughs> marionetki, to są markietanki, to to samo, to bliskoznaczne.
No mówiłem markietanki. Nie.
No, marionetki.
Marionetki, tak, oczywiście, przecież.
No więc No i teraz problem w tym, kto jest tym master of puppets, tak? Kto pociąga za te sznurki. No więc nam się, <clears throat> jak wspomnieliśmy w jednym z programów, przed oczami stawia taki teatrzyk, że oni się ścierają między sobą, że się kłócą, że niby w naszym imieniu, ja im nie udzielałem takich kompetencji. Ty?
No, bywało, że chodziłem na wybory, tak, więc y, maczałem palce.
Ja już od pewnego czasu, ja też maczałem kiedyś, ale w, od pewnego czasu jest mi to całkowicie obojętne, bo nie widzę wpływu. Natomiast widzę wpływ oddolny, czyli jak mówimy ludziom w tej chwili o tym, że jest tak albo tak, zauważamy pewne sytuacje i zwracamy na nie uwagę, żeby ludzie sobie wyciągnęli jakiś swój własny wniosek, no to to jest początek działania oddolnego, tak?
Mhm.
Czyli obudzenie ludzi, żeby w, w końcu doprowadzić do tego, żeby oni mieli wpływ na politykę, na to, co się dzieje w ich mieście, na to, czy jest brudno, czy jest czysto.
O, przepraszam, mamy samorządy, mamy prezydentów miast, wójtów, sołtysów, no i w końcu parlamentarzystów.
Na...
Prawie pięćset osób w twoim i moim imieniu yy, zarządza Polską.
Wiesz co, jeszcze na poziomie sołtysa yy, słyszałem takie wypadki, że jak sołtys coś obiecał i się nie wywiązał, to dostał po prostu łomot. Tak? Ale na wyższych stanowiskach yy, samorządowych już ten łomot jest średni, tak? To znaczy nie da się go zastosować w sposób bezpośredni. Bo, bo tak na wiosce to tam można było do stodoły gościa wprowadzić i ewentualnie z nim się rozliczyć z obietnic. A tutaj to rozliczenie jest niemożliwe, bo oni są niedotykalni, tak?
Tak.
Mają immunitety oprócz tego, prawda, które są niesprawiedliwe, czyli oni mogą pić i jeździć, pić alkohol i jeździć, mogą rozbijać samochody, przekraczać prędkość, robić różne rzeczy, których nam nie można.
Tak, ostatnio to nawet, przepraszam, <laughs> że ci wejdę w słowo, bardzo mnie ubawiła historia pewnego pana prokuratora. Jak wiesz, oni też posiadają ochronne pancerzyki.
Tak, tak.
Sąd go uniewinnił z zarzutu spowodowania wypadku po pijaku, ponieważ uznał, że ten kierowca, czyli ten prokurator kierowca, nie był świadom tego, że on jest pijany.
No pewnie, jak przekroczył pewną ilość, to...
<laughs> Po prostu. Taki kasus sobie, proszę ciebie.
Moi drodzy, no co to...
Ja wam serdecznie doradzam z Jackiem.
Tak.
Jak was złapią, ja nie byłem świadomy.
Proszę, dobry, obroń, dobry obrońca, tak, wystąpi w naszym imieniu. Ten pan był tak pijany, że nie był świadomy, że wsiadał za kierownicę, w związku z tym nie należy mu się kara, tak?
Albo ten przykład z tym banknotem pięćdziesięciozłotowym na stacji benzynowej. Kolejny pan prokurator <laughs> zabrał I to wiedział, gdzie schować, bo do kieszeni, nie do portfela.
A, tak. Wie- wiedział, że to nie jego, bo to widać ewidentnie na kamerze przemysłowej, tak, że się nie pomylił.
<laughs> Tak, no ale, ale sąd uznał, że on roztargniony taki <laughs> był.
Czy może, może, <laughs> może, może tak mało im płacą, że on się tutaj połakomił na, na banknocik.
Ludzie, to jest po prostu, słuchaj,
Ewidentnie. To jest, kochani, to jest, to jest obciach.
inner space.
To jest, to, to, to po prostu taki człowiek powinien zrezygnować w ogóle z życia publicznego i postarać się, żeby wszelki ślad po nim zaginął w internecie i tak dalej.
<laughs> Tak.
I, i wycofać się, pójść, nie wiem, do, do kopalni, o, parę kilometrów do dołu, na przodek i tam powinien pracować taki człowiek. Bo jeżeli my po, powierzamy nasze sprawy takiemu człowiekowi, który w, w tej jurysdykcji ma być kimś, a robi coś takiego, no to jaki przykład?
No ale oni rządzą.
W naszym słowiańskim państwie e, e, przedchrześcijańskim tego typu praktyki całkowicie do, do końca życia dożywotnio dyskredytowały taką osobę. Poza tym, żeby mieć miano lechity, na początku taki człowiek musiał zdobyć pewne y, sprawności, jak w harcerstwie. Najpierw był jakimś kmieciem, później był y, kimś tam, dopiero później był osobą godną zaufania. I on starał się utrzymywać tą godność po prostu, stąd między innymi imię, dobre imię, żeby, żeby móc później pełnić na przykład funkcje doradcze albo ustawodawcze, tak? No bo on był później promowany przez społeczeństwo do wyboru na sejmującego.
Mówimy o wiekach zaprzeszłych, <laughs> dodam bardzo.
Już mówimy o wiekach zaprzeszłych oczywiście, ale praktyka, jak widać, była dobra.
Komu to przeszkadzało?
Komu to przeszkadzało? No, no tym właśnie Master of Puppets, tak?
Tak.
Nawet mamy historię o Piaście, tak?
Tak.
O Piaście Kołodzieju, jak nam próbują wmówić, że on kołodziejem był. To jest nieprawda. Nie, nie mamy takich śladów, że on robił koła. Wiemy natomiast, że
Mógł robić koła tak po pijaku na przykład. <laughs> Ale on, ale on tak.
<laughs> ósemki. <clears throat> Wiemy natomiast o nim, że był niskiego wzrostu i może stąd to przezwisko Piasta od koła.
Mhm.
Natomiast na pewno wiemy, że był człowiekiem ubogim, a mimo wszystko zapoczątkował dynastię Piastów w sumie, prawda? No więc jak widać, my posługiwaliśmy się rozumem, nawet nie majętnością takiego kandydata, tylko dokonywaliśmy prawidłowego wyboru. No taki gość będzie nas reprezentował, bo on potrafi rozwiązywać problemy. A teraz spójrzcie na tych, co wybraliście <laughs> i sprawdźcie, czy ta reguła dalej działa.
On się op- on się opiekował po prostu nami, czyli swoimi rodakami, a nie kiesą swoją, tak?
No, można było go zdetronizować w dodatku w każdej chwili.
Mo- tak można było.
No tak, czyli zwolnić z umowy zlecenia, tak? Czy, czy o dzieło.
Otóż to.
Tak. To zdaje się, ty wymyśliłeś ten pomysł, hasło zatrudnię polityka o, na umowę o dzieło.
Na umowę o dzieło. <laughs>
No doskonały pomysł, tak to powinno być.
Oni, oni, oni powinni mieć zapis, tak, że w związku z deklaracją taką przedwyborczą y, zobowiązuje się zrobić to, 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 to i to.
No tak to powinno wyglądać.
Później powinny być okresy na przykład kwartalne, gdzie się rozlicza takich polityków. I no, stary, no obiecałeś zrobić takie coś, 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 tak? W związku z tym no nie zrobiłeś, umowa została niedokończona, więc wypłata ci się nie należy. No, przykro mi, ale w barze sejmowym musisz płacić ze swoich, a nie z naszych.
Tak. Tak jest.
Bilet na pociąg też musisz kupić z własnej kasy, a nie z naszej, no bo ty przecież nic nie robisz dla nas. No i tym sposobem, gdybyśmy się posługiwali, to okazałoby się, że z tych polityków mógłby nikt nie zostać.
Tak.
I wtedy mielibyśmy przestrzeń do tego, żeby, żeby zrobić właśnie takie wybory oddolne i mężowie zaufania dostawaliby taką akredytację, proszę, reprezentuj nas, ale pamiętaj, co się stało z tamtym, tak?
No to
Idziesz, idziesz robić, idziesz pracować dla nas. Nie będziesz pracować dla nas, no to przestaniemy ci ufać, no.
i płacić, no po prostu.
I płacić.
Wyobraź sobie taką sytuację, która ma obecnie miejsce, yy, absolutnie nienormalną. Polityk zawodowy tak zwany, jest takie określenie, czyli ja, dzień dobry, z zawodu jestem politykiem, yy, siedzę dwadzieścia pięć lat w Sejmie, zarabiam po dwadzieścia parę tysięcy, tak, tak lekką ręką licząc, i ja reprezentuję naród.
Ja cię błagam.
Ale w jakim sensie on reprezentuje? Przecież ten człowiek jest tak wywalony w kosmos z rzeczywistości, mając immunitet, mając te kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie, co on wie o zapotrzebowaniach Jacka Sokala, Janusza Sadzy czy jakiegoś innego Bronka spod Sieradza?
On nie ma o tym kompletnie żadnego pojęcia. On powinien żyć na tym samym poziomie i powinien być to człowiek, który zna problemy ludu.
Nie powinien siedzieć dwadzieścia pięć lat przede wszystkim. Może kadencyjność jakaś.
Tu nie chodzi o kadencyjność. Niech on sobie siedzi dwadzieścia pięć lat, jeśli będzie rzeczywiście te problemy prawidłowo rozpoznawał i, i, i je rozwiązywał.
No tak, racja.
To niech se siedzi sześćdziesiąt lat, jak ma siłę.
Byleby wypełniał się, byleby wypełniał podpisany układ między mną, wyborcą, a nim.
Ale rozbawiły, rozbawiłeś mnie i, i, i akurat y, zwilżałem, y, mało mnie nie udławiłeś. Y, jak to zawodowy polityk?
<laughs> No tak to.
No nie ma takiego zawodu jak polityk. Jest takie wykształcenie politologiczne, po którym też zresztą, <laughs> prawdę mówiąc, wykształcenie bardzo mocno wątpliwe, o, tak bym to nazwał delikatnie.
To tak jak nie ma zawodu dyrektor, a była, mój mąż z zawodu jest dyrektorem.
A ja jestem dyrektorową, tak?
<laughs> Tak, tak. Także to są ludzie, którzy nami rządzą po prostu. Na, na tym, umówmy się, minimalnym poziomie pułapie.
Maria Rokita był, był taki, albo jest może, to, to jest przykład zawodowego polityka, bo on już chyba wszędzie był, po prostu tam, gdzie go chcieli, albo ewentualnie gdzie, nie wiem, było jakieś przyciąganie, na przykład wypłatą czy, tak.
Jest.
czy funkcją czy czymkolwiek. To
Aż do momentu, kiedy Niemcy go zaczęli bić na pokładzie samolotu <laughs> i chyba wtedy <laughs> przestraszył się bycia politykiem.
Mo, może i tak, ja nie znam jego historii do końca.
Niemcy mnie biją. Tak, tak.
Niemcy go biją, no o masz, i teraz by się przydał, nie? Akurat do, do, do kolejnej waśni. Może, może niech jedzie do Moskwy, to może go Rosjanie pobiją w, w, i, i PiSowi uda się skłócić nas z, z sąsiadami z, ze wschodniej, z ze wschodniej granicy.
Tak.
No, ewidentnie zawodowy polityk. No. Jemu nieważne, jakie one ma przekonania. No, przy, przyjmował te przekonania, które akurat y, mu płaciły, tak? Grupa przekonań mu płaciła, więc on zmieniał ewidentnie przekonania i tych takich
Tak, no nie mówmy konkretnie o nim nawet, po prostu.
nie, no jest wiele. On jest po prostu takim flagowym, takim sztandarowym przykładem.
Większość, tak.
No, mamy jeszcze tego, co niby rolników reprezentował, co podpisał umowę taką na gaz bardzo korzystną dla nas ze wschodem właśnie.
Mhm.
No, no też ewidentny przykład polityka, który znajdował się w każdej sytuacji. Czyli właściwie polityka, czy zawód polityka nie polega na tym, żeby reprezentować naród, tylko żeby reprezentować y, interesy jakichś y, lobby, jakichś grup y, finansowych, y, korporacji, a przed nami prezentować jakieś tam wyznania ogólne, które nam zadymią ten obraz i my będziemy widzieć, że to ładnie gada, pachnie, jest ogolony, dobrze wygląda.
Mhm.
Przecież popatrz na przykład Kwaśniewski, tak? Aleksander Kwaśniewski, będąc naszym prezydentem, w większości komentarzy, które były w sądach, jak, jak ludzie odpowiedzieli, dla, dlaczego oni akurat na niego głosują?
O nim.
No bo jest ładny, <laughs> bo on jest taki przystojny.
Taki przystojny jest.
No. Fakt, że, był, że, że wyrażał się najlepiej z, ze wszystkich naszych prezydentów i, i jakoś dbał o czystość polskiej mowy, zakładając, że, że, nie beł, że nie bełkotał, że nie bełkotał, tak?
Tak, tak. Nie, nie zawsze. <laughs>
Bo, bo zdarzyło mu się też tak, ale to epizod. Tam w tradycji jest takiej polsko-rosyjskiej, że, że widocznie on tą tradycję musiał wypełnić i, i podtrzymać jakoś, że, że to na, nadal my jesteśmy, żeby był rozpoznawalny.
I podtrzymać, tak.
Nie wiem.
Tak, natomiast zauważ, że, y, y, bo y, słusznie zauważyłeś, że to jest, rządzi nami dualizm. Czyli y, jedna opcja polityczna ściera się z drugą opcją polityczną, udają, że chcą nam zrobić dobrze, i jedna i druga.
Mhm.
Jedna się tam miesza, przegrywa wybory, druga wygrywa i tak co cztery lata, cyrk, zwykle na zmianę.
Zwykle na zmianę, nie? <laughs> Co ciekawe. <laughs>
Natomiast y, każdy, kto się pojawi jako trzeci, zostaje natychmiast odsunięty. Kto, kto, kto nie pasuje do tego stylu gry.
Nie, trzecia opcja polityczna musi być koniecznie, bo, bo
Na przykład ma samobuja na przykład.
Tak, bo ten samobój to jest takie samobójstwo na życzenie. Chodzi o to, żeby elektorat, który nie opowiada się za jedną lub drugą stroną, załóżmy prawą lub lewą, chociaż teraz to już w ogóle nie wiadomo, która jest prawa, która lewa.
To tak, kompletnie.
Politycy stali się obu, oburęczni.
Kiedyś Wałęsa mówił o trzeciej, trzeciej nodze bodajże, ale to te, tej trzeciej nogi po prostu nie ma już teraz. Nie ma.
Może miał krzywe zwierciadło i, i źle dopatrzył tej, tej nogi.
Tak. Albo ściągnął spodnie.
<clears throat> No, o tym mówię właśnie. Przywidziało mu się, okulary tak. miał za mocne. No niestety, te, ta trzecia opcja jest także kontrolowana, ponieważ zawsze znajdzie się jakiś wyłom. I nie ma tych całkiem ludzi spolaryzowanych, którzy są po lewej lub po prawej stronie. Zawsze gdzieś są tacy, ani to, ani to. No to co trzeba zrobić? No trzeba ich zgrupować. Trzeba ten elektorat połapać. No i oni, no, i się, i się stawia e, takiego, jak to mówisz, zawodowego polityka, lub też nie, bo na przykład e, jakieś tam e, od czasu do czasu wchodzą opcje polityczne, które nie reprezentują nic, na przykład.
No łatwiej będzie nimi sterować. Tak. To, to tak zwani politycy nie, niezależni.
Tak, politycy niezależni, tak? Czy tam powiedzmy mają jakieś pieniądze, więc chcą zabłysnąć, albo dostają jakieś pieniądze, więc sobie błyszczą.
Niektórzy nawet partii nie zakładają i chwalą się tym, że ta, ja nie mam partii.
Bywa. Tak, i to jest argument do tego, że dla tych lewicowych i dla tych prawicowych, no to jest opcja, bo to jest ani taki, ani ta, czysty, czysty człowiek, tak?
Czysty człowiek. Czysty jestem, tak. Nie mam partii, to jestem czysty.
No i grupuje się te w porywach do dziesięciu procent, czasami piętnastu procent tych niezdecydowanych. No i jak oni sobie już przed wyborami usadowią się i, i z, zaczną się identyfikować z tą partią, taką niezależną załóżmy, no to wtedy za, zachodzi taki proces. Partia taka strzela sobie samobuja przed samymi wyborami. Elektorat się rozprasza, bo mówi nagle, ojej, a, ale to wszystko zniknęło, prysnęło, czar y, y, prysnął.
Pasterza nie ma. No.
Nie ma pasterza.
Psy rozpierzchnięte też.
No i się handluje tymi wyborcami, tymi na ile się da, bo on oczywiście rozwiązując jakby ten problem mówi, to kochani, ja swoich wyborców tak jakby był ich właścicielem. Ludzie, popatrzcie, przecież nas się traktuje jak własność. Nasz wolnych, wolnych ludzi, suwerenów traktuje się jak, jak, jak towar handlowy. No to ja przekazuję swoje głosy temu lub owemu. A ja sobie nie życzę, żeby ktoś za mnie decydował przekazywanie jakichś głosów. No i ci, którzy sobie właśnie tak nie życzą, traktowani są już jak nie towar, tylko jak śmietnik. I to jest rozproszenie i taki człowieczek jest unieszkodliwiony, bo już na wybory nie pójdzie. Ja na przykład już nie pójdę i dla nich jestem bez wartości.
Tak.
Prawda? Ty zresztą też, no bo też głosowałeś w dobrej wierze, miałeś nadzieję, tutaj coś poobiecywali.
Część obietnic się spełniła, a, a robi się i dalej tak samo.
Tak.
Czyli yy, <clears throat> owszem, ktoś dostał pieniążki na dziecko, owszem, ktoś komuś będzie lepiej, ale kierowcy na przykład płacą za ubezpieczenia trzy razy więcej, no bo skądś te pieniądze trzeba wziąć. Z krzywego to i Salomon nie naleje, jak żeśmy stwierdzili już, prawda?
Oczywiście.
E, dalej. E,
Pociągnijmy ten temat w następnym odcinku, Jacek. Proponuję.
w ogóle rozgadaliśmy się, a mieliśmy o Master of Puppets. Na razie, na razie o Puppets rozmawiamy.
Właśnie. O papec w tej chwili.
No dobrze, to rozciągnijmy to wobec tego na, na dwa, trzy odcinki, zobaczymy, jak nam pójdzie, żeby dotrzeć do tego, kto to jest ten master. Bo, bo Puppets to wiadomo, nie?
Tak, zajrzyjmy docelowo na sam czubeczek tej piramidy.
O, nie, obawiam się, że nam się to nie uda, ale, ale będziemy próbować.
Z, zwróć uwagę, <laughs> że użyłem słowa piramidy.
No, tak.
Nie bez kozery.
I nie jest to piramidon.
Tak. <laughs> Dzięki za dziś, Jacek, w takim razie bardzo.
Dzięki.
Do zobaczenia następnym razem.
Oglądajcie nas następnym razem.
Jan, Jacek Sokal, Janusz Seza, dziękujemy.
Dzięki, cześć.